Pokażę Wam dzisiaj przygotowanie zespołu TGD do nagrania nowej płyty pod tytułem Uratowani. Witajcie w Muzyce od Kuchni. Jestem Wojtek Białoskórski i od ponad 20 lat zajmuję się zawodowo dźwiękiem koncertowym. Nie tylko nagłaśniam koncerty, ale ja też nagrywam, przygotowuję miksy dla telewizji i do wydawnictw dźwiękowych.
TGD Uratowani to będzie już 9. album TGD. I z 30 lat działalności, moim zdaniem, definitywnie najlepsza płyta z dotychczas nagranych. Także już 1 grudnia będzie można ją usłyszeć i zakupić w sklepach muzycznych.
Czy nie uważacie, że to jest sympatyczne, że płytę pod tytułem Uratowani nagrywamy w Łodzi? Arka Noego? Uratowani. No to będzie o nas. Przeżywaliśmy różne momenty, różni ludzie, różne sytuacje. Niektórzy otarli się o naprawdę niewesołe sprawy, ale Pan Bóg nas z tego wszystkiego wyciągnął. Także jesteśmy uratowani. Uratowani to też jest i tytuł piosenki, i tytuł tej płyty.
Jesteśmy w klubie Wytwórnia w Łodzi. Jutro będzie tutaj masa ludzi. Natomiast dziś przygotowujemy cały sprzęt, scenografię, nagłośnienie, podpinamy instrumenty. Za chwilę zacznie się próba chóru i później dołączą wszyscy instrumentaliści i będziemy przygotowywać dźwięk na koncert. Dużo sprzętu.
Mało talentu.
Ząbek za dużo albo dwa. Troszkę w dół. Dobra.
Chociaż.
Mam w ręce 23 kabel chóru, a będzie ich 25. Każdy z tych kabli ma po 10 metrów. To znaczy, że w tej chwili układam 230 metr kabli do nagłośnienia samego chóru. Do podpięcia jest jeszcze przynajmniej drugie tyle w zespole.
Ale tak jest fajnie. Nagrywamy tę płytę w nasze 30. urodziny. Zespół istnieje już tyle czasu. Nikogo nie ma w zespole, kto zaczynał w 82. Ja się załapałem jeszcze w latach 80. No to jest kawał czasu, kawał historii, mnóstwo ludzi, którzy się przewinęli przez ten zespół. Dla wielu z nas to jest nasze miejsce, to są nasze przyjaźnie, nasza wspólnota. No i super, że możemy tak te urodziny spędzać właśnie w takiej atmosferze.
Cześć, jestem Tomek, gram na gitarze. Dzisiejszy koncert chciałbym zagrać na takiej oto kostce, którą kupiłem na aukcji w Londynie. Podobno Jimi Hendrix grał tą kostką na Woodstock. Dałem za nią 1253 dolary.
TGD to bardzo złożona produkcja. Za nami zestaw 4 instrumentów klawiszowych plus jeszcze instrumenty wirtualne, które będą uruchamiane z komputera. Mamy bogaty zestaw bębnów nagłosiany na 14 mikrofonów. Gitarzysta wydaje się z jedną gitarą, gra na 3 mikrofonach. Podobnie z basem, do tego jeszcze skrzypce, dwóch dęciaków. Całkiem spora produkcja. Mikrofony, które będzie trzymał chór w rękach. Wydaje mi się, że 25 mikrofonów po co tyle, ale rzeczywiście dla uzyskania dobrego brzmienia chóru ta ilość mikrofonów jest niezbędna. Piano, Hammond, synth jakby w tej kolejności, nie? I 31, 32 zróbmy lupy, nie?
1, 2, A, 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 I, A.
Jakoś dziwnie.
Na i trzy najwyższe alty. Tutaj na tym i zapraszam, i resztę altów zapraszam na to. Kto jest na środku? Olo. Olo, stoisz za Emilią. Łukasz stoisz za Kasią. Mateusz za Wiolą. Marcin za Asią.
No, zdarzają się takie przypadki jak teraz, że niestety okazuje się, że jakiś kabel nie działa. Gdzieś ktoś go przy zwijaniu za bardzo szarpnął i się urwał. No i trzeba poprawić. W tym przypadku sprawdzamy wszystkie przeloty chóru, bo nam nie działają. Także małe opóźnienie w próbie, ale dzięki temu, że sprawdzimy wszystko, co trzeba, naprawimy. Wszystko będzie elegancko działać. Mam nadzieję i będzie pięknie.
Sprawiedliwy jest nasz Pan, każdy zbierze to, co siał. Kto wierzy, nie zawiedzie się. Przychodzimy przed Twój tron, chcemy widzieć Twoją moc i doświadczyć, Panie, łaski Twej. Sprawiedliwy jest nasz Pan. O wielkości, cudowności i potędze Twej, wielki jest nasz Pan, Bóg najwyższej godzien chwały, władza Jego trwa, a potęga nie ma granic.
Dostałem tutaj foto, wiesz? I decyzję komisji poborowej, czy nie nadaje do wojska.
Ale chyba trzech, nie.
Grzesio Budczyk. Proszę bardzo.
Ty takie lubisz, takie wiesz, obracane, takie trochę bliżej.
Znów dajesz szansę tym, co upadają. Jesteś tak bliski, bliski tym wszystkim, którzy szczerze wzywają Cię, co Cię kochają. Co Cię kochają.
Chcemy też, Panie, prosić Ciebie, żeby
To, co nagramy, mogło docierać do tych, którzy będą to słuchać, żeby oni też mogli doświadczyć tego, że są uratowani.
Ta płyta pozwoli w wielu miejscach, w wielu kościołach, wspólnotach wyrażać się, wyrażać Polakom się przed Panem Bogiem.
Nagranie tej płyty jest wyjątkowe, bo mam takie poczucie, że bardzo się do siebie nawzajem zbliżyliśmy jako zespół. Piosenki w ogóle dla mnie osobiście są miażdżące, tak pozytywnie oczywiście, tekst i muzyka. No naprawdę poruszają mnie, która to już jakby od kilku miesięcy ćwiczy i z każdej strony gdzieś to rozpracowuję. I nie mogę się doczekać jutra i nie mogę się doczekać niedzieli też, czyli tych nagrań, które są przed nami.
Aha, słuchajcie, jest to nagranie, nie jest to taki zwyczajny koncert. Gdyby był taki zwyczajny, to byśmy pewnie grali longiem, tak, bez przerywania. Tutaj od razu prosimy o taką wyrozumiałość, że czasami zatrzymamy się na moment, dobra, żeby coś odpocząć, zmienić gitarę. Dwa takty przed ostatnimi refrenami. Już bez spokojnej części. Słuchajcie, w odpowiednim momencie przyjdzie czas na radosny okrzyk. Śpiewacie Wszyscy ludzie klaszczą w dłoń. Proszę. 2, 3, 4. Wszyscy
ludzie klaszczą w dłonie, cała ziemia śpiewa, śpiewa. Wielka radość na Syjonie, Król zstępuje z nieba, z nieba.
Modliliśmy się o to, żeby Pan Bóg dawał natchnienie. Ja ośmieliłem się w którymś momencie też poprosić Boga, żeby coś mi się przyśniło. Jakaś melodia. I za chwilę usłyszycie melodię, którą dostałem w prezencie z nieba. Melodia, która przyśniła mi się. Wstałem rano, pobiegłem jak najszybciej do klawiatury, żeby to zagrać i zapamiętać. Niestety kawałek refrenu mi uciekł i musiałem go dosztukować.
Nie, nie, wiecie o co chodzi, żeby robić swoje. To mam na myśli, bo próba pójścia myślą za tym, co Natalka zapoda, ona nas może, wiesz, wykoleić od razu. Trzeba swoje. Ona tutaj z tego.
Wyciągnie swoją rękę z samego nieba do mnie, z najgłębszej toni nie wyciągnie.
Nie jestem sam, już się nie boję, o moje ręce zatrzeba do walki. Moje ręce zatrzeba do walki. Moje ręce zatrzeba do walki.